Witam, tutaj avalkiz, to jest Medieval Engineers i mam zrobioną drugą wieżę. Wow, trochę to zajęło, ale jest. I część trzeciej, tylko że tam w środku mi się tak troszeczkę schody inaczej poukładały i raczej nie będzie wyjścia już z tej trzeciej i czwartej wieży. Czwartej jeszcze nie wiem, bo czwartej jeszcze nie mam schodów, ale w tej trzeciej raczej tu nie będę mógł wyjścia zrobić niestety, więc będzie bez wyjścia. Ale tak czy siak na ten poziom ostatni się dostanę, bo to już nie ma większego znaczenia, byleby schody były po tej stronie, no a tu się niestety nie uda, więc dzisiaj kontynuujemy ze sklepieniem. Ja to sklepienie chyba zrobiłem poza odcinkiem, tak mi się coś wydaje. Tutaj tego nie było. Wygląda to w ten sposób, że tu jest takie łukowe sklepienie, tu jest taki jeden załom, tutaj jest taki drugi załom, teraz to by trzeba było trochę zmłotkować. Ja mam troszeczkę kamienia i patyków przy sobie, ale czemu ja filar stukam? Te filary też trzeba jeszcze wzmacniać dodatkowo. One mają 0%. A, to mam trochę tych filarów do poprawienia, niestety. Bo nawet nie wiedziałem. Myślałem, że jak się tekstura pojawia, tutaj też, no właśnie, jak się tekstura pojawia taka kamienia, to znaczy, że to tak się od razu po prostu buduje. A tu widzę, że jeszcze trzeba trochę powalić tym młotkiem. Mam takich kilka tych filarów, ja je muszę teraz robić, bo potem o nich zapomnę. Bo jak wyglądają jak kamienne filary gotowe, no to chyba są kamiennymi filarami gotowymi. Tu są jeszcze chyba takie, no właśnie, przy drzwiach nawet, jeszcze wszędzie i tam w podziemiach gdzieś. Ale to chyba właściwie by były wszystkie. Tu, tamte tam w rogach, tu i tu jeszcze. Nie, to jest, co to jest? Nie, tutaj też, ojejku. Ale tu chyba nie trzeba już... Nie, trzeba po jednym kamyczku jeszcze do tych filarków. No dobra, nie, spróbuję to później. Później spróbuję zapamiętać sobie, znaczy teraz spróbuję zapamiętać, żeby później je zrobić, o, w ten sposób. A teraz robimy sobie te sklepienia tutaj i trzeba by było już jakoś rozplanować mniej więcej ściany na środku, na pięterku. I ktoś pisał w komentarzach też, że o, bo tu miejsca nie ma na jadalnię, na jakieś komnaty, nic. Halo, tutaj jest miejsca dużo. Tu jest w ogóle jakiś taki pokoik 2 na 1 można by zrobić, ewentualnie tutaj właśnie zamiast filarów i tego jakąś ścianę. Tu jeszcze nie mam koncepcji za bardzo na to, ale musiałem tu jakąś ścianę zrobić, żeby tu sklepienie takie wyszło, więc no niestety tak to wygląda. No i poza tym miejsce jest jeszcze tutaj, tutaj w środku, po tej stronie, no i jeszcze jest całe piętro, no przecież tutaj jeszcze będzie trochę miejsca, no bez przesady, że to takie małe jest. Nie jest największe, tu jeszcze chyba, nie, skończyłem. Nie jest największy ten zamek, owszem, ale jakiś super mały też nie jest. Dobra, tu jest naroże. Trochę tego młotkowania będzie tak na dzień dobry i później prawdopodobnie trzeba jeszcze będzie się wybrać do lasu po drewno, bo chyba patyki, no i po kamień tym bardziej, bo już mi nie wystarczy. No ale spoko, dawno nie było kopania kamienia, więc może być teraz trochę.
Czy gdzieś tutaj potrzebują tylko 9 kamyczków? Nie, wszędzie po 10. Nie wiem, co tu zrobić z tą dziurą. Czy zrobić taką zrzutnię po prostu? <laughs> Zostawić to tak, czy tutaj usunąć te trzy ściany i zrobić po prostu taki sześcianik. Nie wiem jeszcze. Dobra, idziemy po drewno. Po drewno czy bardziej po kamień? Chyba bardziej po kamień. Wyjście tu się nie zmieniło, jest na razie coś takiego. Nie wiem jeszcze, czy nie usunąć tego filara z tej strony, fundamenciku z tej strony, tego sześcianu i nie zrobić też takich schodków. Czy w ogóle to przedłużyć jeszcze jeden taki sześcianik do przodu w ten sposób i jakoś tak tutaj coś tego, nie wiem jeszcze, albo nawet most zwodzony tu można sobie się wykosztować i zrobić taki most opuszczany jakoś i dopiero z tej strony jakieś zejście, wejście, przejście, nadejście czy coś, nie wiem. I zauważyłem w ogóle jeszcze dwie rzeczy, bo pewnie ktoś by się czepiał. Do tych claim bloków liczy się ilość przedmiotu, nie jego, nie wiem, cena czy coś takiego, także nawet duże kamienie mogę sobie porozbijać na małe i wtedy mam więcej i to też się liczy. W ogóle chciałem tu się spotkać jeden tunel z drugim. I druga rzecz, którą zauważyłem, to to, że z ziemi leci... O, ten dźwięk akurat to chyba nie jest do końca ziemia. Gdzieś tu sobie wykopię, że na pewno jest ziemia. Tutaj na przykład to. Tak. Stąd wyleci mi 4 sztuki kamienia. Tak jest, 4 w lewym dolnym rogu widać. A ze skały 6 sztuk kamienia. Będzie 6? Jest 6. Także ma to jakiś tam nawet sens. Dobra, nie wiem, gdzie ja tu w ogóle idę. Tutaj mam trochę więcej niż 90 stopni. Prawie zawracam teraz, także może w tę stronę troszeczkę teraz pofedrujemy i powinienem się teoretycznie spotkać jakoś prędzej czy później z tym drugim tunelem. To jest taki mój mały cel krótkoterminowy, żeby sobie tunele połączyć jeden z drugim. Nie mam pojęcia, z której strony jest, znaczy w którym miejscu jest koniec tego drugiego, z drugiej strony, którego kopałem, no ale w ogóle teraz kopię cały czas ziemię. Wypadały, o, właśnie mniej więcej jakoś tak, zejść trochę głębiej i kopać jednak kamień. Znowu jest ziemia jednak, dobra, nieważne. Bo jednak kamień mnie tutaj bardziej interesuje, bo więcej kamienia jest z kamienia niż z ziemi, co wam właśnie przed chwilą pokazałem. O! O! Dobra, o i to jest dźwięk właśnie, którego... No dobra, jest trochę kamienia w końcu. Tylko też tak właśnie, żeby iść w tamtą stronę nie za głęboko, żeby się spotkać z tym tunelem drugim, żeby zrobić takie przejście, kurczę, podziemne jakieś. Z tego zamku jeszcze można potem jakieś tajne wyjście zrobić gdzieś coś. Jest taka opcja, nawet mam już koncepcję z tej piwnicy, w tej piwnicy wyryć jeszcze trochę na boki, tam zrobić jakieś pomieszczenia na jakieś skrzynki może, czy coś takiego i z jednej ze ścian po prostu zrobić jeszcze więcej schodów w dół później, wykopać i zrobić jakieś wyjście po prostu gdzieś niżej, czy coś w górze. Po prostu wykopać sobie jaskinię i w tej jaskini drzwi wstawić. Jakoś tak, dobra, proszę mnie stąd wypuścić, dziękuję bardzo. Jak tam ekwipunek mam? Aha, dobra, ja mam jeszcze belki, no to spoko, to nie muszę w takim razie iść po drewno na razie.
Tylko po prostu sobie to przekraftować na patyki i będę mógł budować dużo rzeczy. Ale na razie potrzebuję samego kamienia, żeby tam te już z patyków poustawiane takie, nie wiem jak to nazwać. Taki konstrukcja taka z patyków tutaj o, nie wiem jak to nazwać. Ni to schemat, ni to jakaś taka, no nie wiem, nieważne. <laughs> W każdym razie na to już patyków nie potrzebuję chyba. Tak, tu już jest 5 na 5. Tylko tutaj właśnie kamieni potrzebowałem trochę, a kamieni mam teraz ponad 100, więc wydaje mi się, że nawet mi się uda zrobić część ścian tutaj na tym piętrze. Dobra, 50%, 67, 83 i stówka. I mamy całą podłogę tutaj już zrobioną. Tu jeszcze właśnie nie wiem jak mi to wyjdzie ze schodami. Ja tam nie wiem, czy tu miałem sześcian akurat tu wyszedł, czy tu wyszły ściany. Nie chcę na razie tu nic robić, także tak to zostanie. No ale teraz tak, co do ścian. Ja na dole nie mam w ogóle okien, więc o tyle jest trochę łatwiej. Ale tutaj zrobimy jakieś okna. Gdzie jest kamień? Tak, to jest ta kamienna ściana z oknem środek. Może coś z tym tutaj pokombinujemy. Jak tutaj by wyglądało? Jakoś to na środku postawić. Proszę mi to jakoś tutaj normalnie postawić w dobrą stronę. Halo. Okej, trzeba stanąć trochę obok. Dobra. Ile tu zostanie? Tutaj jest jedna kratka z prawej, z lewej są dwie. No to trochę dupiato. A jakby zrobić tutaj, tutaj tak, tutaj tak i w środku bez okna, albo jedno okno tylko w środku. No, zrobimy tu okno. Ja bym zrobił trzy takie okienka, tutaj trzy tutaj, nie? Tylko tutaj trochę szersze to jest niż tu, tak mi się wydaje. Albo to samo. Moment, ile tu jest kratek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery tu chyba są. Tak, bo tu jest okno w tej takiej ścianie podwójnej. Dobra, no to tak mogłoby być. Nie będzie się to za bardzo gryzło tutaj, tylko po drugiej stronie, żeby zrobić tak samo. I wszystko będzie cacy. Czyli mamy tutaj okno, mamy tutaj okno i tutaj takie małe jeszcze okienko. O, znaczy małe okienko, one są tej samej wielkości, ale w małej ścianie. Dobra, i tutaj teraz tak jak było z tamtej strony, czyli tutaj takie okno, tutaj takie okno i tutaj takie okno. Dobra. I teraz ja sobie to zmłotkuję i zaraz do was wrócę, bo po co to młotkowanie znowu na filmie mieć. Dobra, ostatnia ściana została. Jeszcze nie wiem, co tam w narożniku zrobić, bo zaraz bym chciał już tutaj sklepienia pomału jakieś ogarniać. A żeby je fajnie ogarnąć, to bym musiał wiedzieć dokładnie, jak tam ściana, znaczy mieć już tutaj po prostu ścianę, tak jak Łatuła zrobiłem. No i tak, co do tych sklepień, to mamy tutaj właśnie te takie łuki, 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 zamiast tego sobie wezmę. No i tutaj dużej filozofii nie ma, po prostu coś takiego wzdłuż.
Nie wiem, ile patyków, czy mi wystarczy patyków na to. Dobra, dotąd. Tutaj teraz tak, w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i tutaj tak. Jaja dopiero będą zaraz w środku, tak żeby to nam wszystko pięknie wyszło. Na dole jakoś to wygląda, ale na dole jest tam więcej pomieszczeń i nawet jeżeli coś by nie wyszło, to można tam coś zrobić. Ja tutaj bym chciał mieć właśnie dużo miejsca w środku i tylko te łukowe właśnie sklepienia troszeczkę to utrudniają. No ale tak, robimy sobie tutaj taki... Gdzie to? Proszę mi się tu przyczepić. O. Nie takie, tylko takie. Coś takiego tutaj by musiało być. Nie wiem, czy to mi się nie zawali zaraz, bo tutaj nie mam jeszcze wsporników za bardzo. Wooden sticks potrzebuję. Dobrze, mam tutaj troszeczkę drewna. W ogóle tej muzyczki jeszcze nie słyszałem. Mówiłem już o tym? Chciałem powiedzieć, jak sobie młotkowałem, myślałem, że o, zaraz będziemy kontynuować nagrywanie, to muszę coś powiedzieć o tej muzyczce, że jeszcze jej nie słyszałem, a nie wiem w końcu, czy powiedziałem, czy nie. Dobra, mam patyki. To jeszcze się nie zawali w tym momencie, to dobrze. Dobra, tutaj już mamy znowu ten wklęsły taki dupslik w tę stronę. I tutaj już takie kamienny sufit. Ciach, ciach, ciach. Tu, żeby nie spaść na dół, bo to może boleć. Aha, i tutaj znowu w taki wklęsły. O. I tutaj teraz takie coś. I właśnie ja nie wiem, czy jak ja to tutaj mamy tutaj znowu ten. Czy ja bym tutaj teraz wstawił filary po prostu na rogach, czy to by się wszystko trzymało, czy nie bardzo. Moment, tutaj teraz jest 3 na 2. Dobra, to się uda, o, to się ładnie uda tu wszystko porobić, pięknie. W sumie chyba na dole też tak jest, tylko że mówię, właśnie tam jest jeszcze trochę tych pomieszczeń dodatkowo, więc tego tak nie widać. Ale tu bym chciał tak ładnie porobić. Dobra, to zrobimy tutaj te filary na rogach. Może się uda. A nuż się uda. Dobra, tutaj, tak, pod tym takim narożnikiem. Nie wiem, czy to jakieś komnaty jeszcze porobić, czy coś takiego. Na razie zostawię puste, zawsze można będzie komnaty jakieś podokładać jeszcze. Dobra, tu na rogu i jeszcze tutaj, tak? Dobra, takie coś. Mam nadzieję, że to się będzie trzymać, że to mi się nie zawali wszystko w cholerę. Ja te filary teraz tutaj już zawczasu sobie wzmocnię, bo później zapomnę. Te dolne jeszcze muszę później porobić, postukać troszeczkę, żeby się tam wszystko trzymało. Nie na jedno dmuchnięcie, że jak tu goście mi tu przyjdą, ktoś tam dmuchnie i się filar cały rozsypie, bo to nie są tak naprawdę tam na dole kamienie, tylko to taki karton jest, jak kamienie wyglądające chyba, no nie wiem. Szkoda trochę, że te filary też nie mają takiej tekstury patyków, że widać, że to trzeba jeszcze zmłotkować, bo nie wiedziałem wcześniej. Zresztą widzieliście na początku odcinka tego dzisiejszego. Dobra, filary są. I teraz jeszcze środek.
Kurde. To można jeszcze inaczej zrobić. Tutaj to usuniemy. Tak. No, wal, wal. Dziękuję. I teraz tak, mam to sklepienie tutaj. Tutaj znowu zrobimy takie zwykłe. Raz, dwa i trzy. Tutaj też takie. To jeszcze trzeba będzie tylko zlikwidować. Ciach i ciach. Dziękuję. Tutaj takie, tutaj takie. No i tutaj znowu takie te. I to powinno chyba fajnie wyglądać, jak już się to zrobi wszystko do kupy. I tutaj te filary będą mogły być podwójne, czyli trochę chyba może solidniejsze to będzie. Na razie mi się jeszcze nic nie zawaliło, więc <laughs> teoretycznie projekt jest dobry. Okej. To tu w takim razie jeszcze teraz po filarku. Aha, nie mogę, bo stoję w tym miejscu. Dobra, tak. Tak. Idziemy sobie na tę stronę. Tak i tak. No i to powinno trochę solidniej teraz wyglądać nawet. Nie tyle co być solidniejsze, co wyglądać solidniej. Zawsze coś. Tylko mam 48 kamienia, to tylko na 4 kawałki sufitu mi wystarczy. Więc będziemy musieli znowu iść do kopalni, znowu próbować się połączyć jeden, związać koniec z końcem. No i tutaj te wieże bym musiał zrobić, bo tutaj taka dziurwa teraz jest, tak troszeczkę głupio to wygląda. Zaraz sobie też jeszcze pójdę z zewnątrz zobaczyć. I zrobię sobie jeszcze, moment, zrobię sobie jeszcze zaraz screena, żebym miał na miniaturku, bo potem musiałem wejść ostatnio do gry i zrobić screenshota ładnego bramy z zewnątrz, żeby mieć na miniaturkę, bo żebym sobie zapomniał. Dobra, tabulatorem tutaj można tak. Zrobię sobie tak. O, piękny, piękny screenshocik. Może jeszcze jakoś z drugiej strony czy coś, że o, tak bardziej wygląda, że to w budowie wszystko jest. Jakoś tak. O, tu pięknie, pięknie. Dobra, proszę mi tutaj EQ wrócić. No i co? Młotkujemy. Ja bym tutaj timelapsa na jeden jakiegoś zrobił teraz, który by bardzo śmiesznie brzmiał później, takie stukanie. Ale no mówię, nagrywam to bez renderingu, tylko mogę takie cięcia robić właśnie, jak jest coś nudnego, także tak, to jest jedyna obróbka, którą tu przeprowadzam, żadnej korekty głosu mojego, nic, nic, nic z tych rzeczy. Czasami właśnie za tego za głośno, za krótko, czasami są jakieś przestery czy coś, bo źle ustawiam mikrofon i tak to właśnie bywa. Teraz chyba trochę dźwięk lepiej ogólnie ustawiłem, chodzi o balans gry w stosunku do głosu. Powinno być lepiej niż tam kiedyś. Może ogólnie być też trochę głośniej, więc nie trzeba będzie tak podgłaśniać sobie słuchawek, głośników czy coś. Czegoś mi zabrakło, kamieni mi zabrakło, trzeba iść po kamienie. No ale tak to będzie tu wyglądało właśnie. No i że no nie mówcie, że tu jest mało miejsca. Można sobie później ścianki działowe porobić jakieś komnaty, cokolwiek. Na razie to zostawię puste, bo nie mam pomysłu na to. I tak drzwi sobie wzmocniłem, jakby ktoś pytał.
Także już są. Jak to z zewnątrz wygląda? Z dwoma wieżami wygląda na pewno ciekawiej niż z jedną, to trzeba przyznać. Jeszcze może taki screenshotcik tutaj stąd, co? Taki mały. Jeszcze sobie podskoczę. Oj, kilof <laughs> się chyba. O, teraz ktoś do gry dołączył. Proszę mi zniknąć stąd. Dziękuję. Dobra, idziemy łupać kamień. Nie wiem, czy stąd gdzieś dotrę do tego drugiego końca tunelu. Tu jest znowu ziemia, więc to jeszcze muszę chyba ciut niżej zejść, chociaż ja już jestem dość nisko w stosunku do wejścia, chociaż... Czy ja wiem? Nie mam pojęcia, jak tutaj dojść teraz, jak znaleźć drugi tunel. Właśnie, o, taki dźwięk ja bym chciał, żeby po 6 kamienia leciało. Chociaż jest też taki knif, że kilof walący w ziemię zużywa się wolniej niż kilof walący w skałę. I to jeszcze też trzeba wziąć pod uwagę, ale czasowo wychodzi szybciej łupanie kamienia jednak niż ziemi. Dobra, idziemy w tę stronę gdzieś mniej więcej. Na północ. Właśnie, można z kompasu skorzystać i jakoś mniej więcej znaleźć drugi tunel. Teraz sklepię idealnie na północ, a jakbym sobie zaraz przeszedł do drugiego tunelu, tylko sobie kilof zużyjemy do końca. Tutaj, o, bardzo ładnie. I mam jeszcze jeden kilof, będzie trzeba zrobić, dobra. O, to jest dźwięk kamienia. Dobra, jeszcze raz tutaj rąbnę. Dobra, czyli tutaj klepię idealnie na północ. A jakbym poszedł w drugą stronę, tu jeszcze ten pocisk cały czas leży, nie wiem, jak ich się pozbyć w ogóle. Nie znikają, jak widać, niestety. Lub stety. Dobra, to tu bym musiał iść idealnie na południe, czy no to tak akurat jak tutaj idę, tylko że no nie wiem jeszcze, czy to jest właśnie ten tunel, znaczy to miejsce. Czy ja na przykład nie będę kopać równolegle później za jakiś czas, no ale jakby tak sobie, jakby się tak udało, że idealnie będzie ten w miejscu drugiego, czemu nie? Może tak być. Dobra. Ale bez patrzenia na kompas mi się udało jakoś kierunek mniej więcej znaleźć, tylko że to, czy to jeszcze to miejsce jest właśnie. To jest. O! Halo! Jest! Nie wierzę! Ale to jakoś wcześnie tu jestem. Nie, trochę obok wyszedłem, ale wyszedłem w dobrym miejscu. <laughs> Dobra, trochę tu wyjścia jakieś zrobię, żeby się dało przejść w ogóle tutaj. Halo? Co mnie tu jeszcze blokuje? Sufit chyba mnie blokuje. Znaczy sufit, sklepienie jaskini. Halo, mogę stąd wyjść? Proszę. Tu jeszcze... Aha, kilof mi się zaś skończył. I powiedzcie, że ja teraz stąd nie wyjdę.
Tędy będę musiał iść dookoła. O, wyszedłem, dobra. Trochę na boku jestem, ale połączyły się tunele. Dobra, to tyle dobrze. Dobrze wiedzieć. Okej, jeszcze nie wiem, czy później na przykład zrobić jakąś bramę tu z zewnątrz, czy coś. Bo tu, jak są te skały, no to się nie da po nich za bardzo wejść. Jeszcze można je na dole trochę złupać, żeby było ciężej wskoczyć, ale próbowałem tu wskoczyć i się nie da za bardzo, więc o tyle mamy tutaj bezpieczniejsze miejsce niż domek na dole, bo do domku dało się po prostu wejść tak o. A tu jakbym jeszcze zrobił jakiś most wodą, czy coś, jakoś gdzieś, jakoś niżej, jak bramę taką bardzo bezpieczną czy coś, to byłoby fajnie. Okej, idę zaś na górę. Będziemy tu zaraz młotkować, już zaraz będzie ciemno, więc trzeba by tu też jakieś pochodnie porobić. A w ogóle, póki ja tutaj tak skaczę, to sobie jeszcze zrobię kilof, albo ze dwa. Tak na zaś. Co było potrzebne? Mały kamień i wooden sticks. Dobra, to zrobimy małe kamienie z tego i właśnie jeden mały kamień jest z jednego dużego i zaraz wam pokażę, jakbym sobie zrobił ich trochę więcej. Już nakarmię tego claim blocka też przy okazji. O, to troszeczkę potrwa, ale spokojnie. I patyków też by mi się trochę mogło przydać później. Też sobie zrobię, zakolejkuję. Dobra, i to na 24 godziny. Te kamienie powinny mi na 24 godziny wystarczyć, a jeszcze zrobimy trochę więcej. 30 godzin już mamy claim blocka. I 32, to jeszcze tamtego, dobra. Bo tych kamieni to tak dużo nie idzie na to. Nawet jeszcze więcej sobie. Popatrzcie. I się chyba stakuje po 15 na dobrą sprawę, nie? Nie? Myślałem, że po 15 one się stakują. No dobra, mniejsza z tym. Okej, mamy tutaj tego dużo dosyć. Nie wiem, czy to mi się tam zmieści w ogóle wszystko do tego claim blocka, czy to nie ma jakiegoś limitu czasem. Dobra, są patyki, są kamienie. Robię sobie kilofów od razu ze 3. One się dość szybko zużywają. A siekierę? Siekiera ma na 22, ale mam dwie siekiery. Dobra, to mi siekiery mi wystarczą. Ale właśnie tych kilofów mi trochę brakowało. Dobra, mam w takim razie 3 kilofy i jeszcze nakarmimy claim blocka, żeby miał miejsce w ekwipunku. Ruski chleb dołączył do gry. Pozdrawiamy. Dobra, teraz patrzcie. 5 takich dużych kamieni 5 godzin nam przedłużają, tak? A małe kamienie, na przykład 10 małych kamieni przedłużają o 10 godzin. Więc to się bardziej opłaca. A ja tutaj tyle kamieni zmarnowałem już wcześniej. A 4 dni, już 5 dni mam tutaj ochronę. Wszystkie małe kamienie tu zużyję. 6 dni, już prawie tydzień jest. Patrzajcie, kurczę, dobra. Na razie to zostawimy, jeszcze tam w domku będę musiał dołożyć trochę kamyczków. Kamyczki chyba najprościej jest pozyskiwać. Kamyczki, bo chociaż z patyków też by można było. No ale kamieni teraz miałem więcej. Dobra, co tu jeszcze było do zmłotkowania do końca? To. Okej, tam jeszcze brakowało 5 kamieni. No spoko. Teraz tutaj naroże sufitowe, zewnętrzne, kamienne.
I tutaj do setki. Zrobię tak tego trochę i znowu zrobimy cięcie i do was wrócę, jak już będę miał przynajmniej te kamienie wszystkie zużyte. Pójdziemy sobie zaś do kopalni. A moment, czy tu bym mógł jakoś to inaczej zrobić? Ten sufit. No właśnie nie bardzo, bo jakbym tutaj też, tu bym mógł te dwa usunąć i zrobić też takie narożniki, tylko że wtedy co tu w środku? W środku by była dziura. A to by nie bardzo, nie za dobrze by to wyglądało, jakby to była dziura w środku, także no niestety musi być chyba coś takiego, chyba że jest jeszcze, są takie łuki małe. Nie wiem właśnie, co by tam zrobić, jakąś taką płytę kamienną by można było położyć, chyba że tu coś jest w blueprintach. No dach taki zwykły, <laughs> dach, a w sumie? Tile roof top sections. Nie, to by tam głupio wyglądało, taki dach nagle znikąd. Chyba to by trzeba było zrobić tak, jak ja to teraz tam robię. O i właśnie to wooden drawbridge. To bym później tam chciał zrobić most zwodzony i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Jak duże to w ogóle jest. I dlaczego mi się tam nie zmieści. I powinno być fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, młotkujemy to, co mogę na razie. Ten środek właśnie nie wiem, czy sobie zostawić, czy go też zmłotkować teraz już na zaś. Na 100% to dokończyłem, tak. To teraz jeszcze tutaj. Będziemy sobie tak zamykać przynajmniej jakoś z jednej strony ten dach. O, niedługo tak czy siak mi znowu kamieni braknie. Jak to wygląda? Mam nadzieję, że tylko mi się to nie zawali zaraz, no ale konstrukcja nie jest jakoś tak strasznie nieprzemyślana czy coś takiego. Ja się tylko obawiam, że jak będę w piwnicy coś rył, właśnie takie wyjście jakieś tajne czy coś takiego, znaczy tajne, na tyle, że to zobaczy te 10 tysięcy osób na filmie, no to takie dosyć tajne, bo na przykład nie będzie tak oczywiste może dla gracza, który tak se po prostu wlezie tutaj, się stepnie i se pogląda zamek, albo będzie próbował go zbombardować, nie wiem. Okej, tutaj jeszcze to. Będziemy już mieli część dachu, 1/4 dachu gotową. Sklepienia całego tutaj. Dobra, jak to tu wygląda? No całkiem nieźle. Tu będzie jeszcze w środku taki i tutaj jeszcze taki. Trochę tego młotkowania teraz będzie, także ja wam to oszczędzę. Ja wam tego oszczędzę? Czy to oszczędzę? Tego chyba. Tego oglądania, jak ja sobie tu młotkuję, bo nie za bardzo wiem już, co nawet mam mówić w tym momencie, także ZW. Albo nie. 24 minuty już mamy, to może mogę taki krótszy odcinek w sumie zrobić. I w następnym zacznę od już tego. Tak zrobię. Dobra. Także to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie i na razie. Teraz jeszcze takie 20 sekund zostawię, bo jak jest ten ekran końcowy cały, to żeby tak było, to takie 20 sekund teraz zostawię, tak do... Jeszcze 8 sekund chyba jakoś tak by wychodziło. I tak gdzieś teraz, tak, na razie!